Zastanawiałaś się czasem, jak znalazłaś się w Łodzi?
Przyjechałam autobusem.
Jak to?
Przyjechałam tutaj na studia i tak już zostałam. Łódź to piękne miasto.
Ja urodziłem się w Łodzi, ale zastanawiam się, skąd wzięli się tutaj moi przodkowie.
Pawie pochodzą z Indii. Do Europy często trafiały jako ozdoba pięknych pałaców, jako symbol nieśmiertelności i dostatku.
Czyli jestem Hindusem?
Myślę, że przede wszystkim jesteś łodzianinem. Izrael Poznański również nie pochodził z Łodzi. Urodził się w Aleksandrowie Łódzkim, a później przybył do miasta. Tutaj osiadł na stałe i tu stworzył swoją fabrykę i piękny pałac. Stał się w ten sposób łodzianinem. Wielu lodzermenszów wcale nie urodziło się w Łodzi, ale zrobiło tutaj karierę dzięki swojej pracowitości, wytrwałości i zawziętości.
Lodzerenszów?
Lodzermenszów. Takim mianem określono łódzkich przedsiębiorców, ludzi bardzo zaradnych i pracowitych. Niemieckie słowo Mensch oznacza człowieka, a termin lodzer łódzki. Lodzermensch to dosłownie łódzki człowiek albo po prostu człowiek z Łodzi. Karol Scheibler przyjechał z Nadrenii. Karol Anstadt natomiast z Saksonii.
Przybyli do Łodzi pociągiem?
W tamtych czasach Łódź jeszcze nie miała swojego dworca kolejowego. To dzięki nim łodzianie mogli później podróżować drogą żelazną i wysiadać na dworcu kolejowym w Łodzi. Łódzcy fabrykanci doprowadzili do połączenia miasta z koleją.
To w jaki sposób można się było tutaj dostać wcześniej?
Można było przyjechać powozem. Nasza wystawa Filmowy Kantor Ziemi Obiecanej nawiązuje do filmu Andrzeja Wajdy, którego fragmenty doskonale pokazują różne podróże do Łodzi. Część mieszkańców przybywała do Łodzi z okolicznych miejscowości, pieszo lub korzystając z wozów zaprzężonych w konie. Na ulicach Łodzi słychać różne języki. Turyści, studenci z zagranicy, nowi mieszkańcy przybywający z innych krajów. To już taka łódzka tradycja.
Dlatego nasza wystawa nazywa się Łódzki Tygiel Kultur i Wyznań.
Dokładnie.
A co to jest ten tygiel?
Tygiel to takie naczynie, w którym miesza się różne składniki w jedną całość. A tygiel językowy i kulturowy to takie miejsce, gdzie mieszają się różnorodne języki, zwyczaje.
Czyli Łódź była zupą?
Można tak powiedzieć. A na jej charakterystyczny smak wpływ miało wiele czynników. Królestwo Polskie, na którego terenie znajdowała się Łódź, było rządzone przez cara Imperium Rosyjskiego. Dlatego też do miasta przybywali rosyjscy urzędnicy, policmajstrzy.
I żołnierze.
Między innymi z Imperium Rosyjskiego do Łodzi przybywali też żydowscy osadnicy, tworzący wspaniałe zakłady rzemieślnicze w podwórkach łódzkich kamienic.
Mieszkańcy miasta często pochodzili też z okolicznych wsi.
I przybywali do Łodzi, by znaleźć pracę i zmienić swoje życie. Mimo że pochodzili z różnych miejsc, to w Łodzi znaleźli swoją ziemię obiecaną.
A co to właściwie znaczy?
Ziemia obiecana to w tradycji biblijnej kraina obiecana Izraelitom przez Boga. Miejsce bezpieczne i dostatnie. To także tytuł książki Władysława Reymonta opowiadającej o historii przemysłowej Łodzi.
I naszej nowej wystawy.
Z początkiem października ponownie otwieramy podwoje naszego muzeum dla wszystkich łodzian.
Od marca muzeum bardzo się zmieniło.
Zachęcamy do odbycia podróży, zarówno do pałacu, jak i w czasie, odkrywając z nami historię rozwoju miasta.
I na październikową akademię.
Już nie możesz się doczekać, co?
Pewnie, pewnie. Bardzo się stęskniłem za naszymi gośćmi.
Już teraz możemy zaplanować naszą październikową wizytę w muzeum.
Ale do października pozostało jeszcze trochę czasu. Co będziemy robić, czekając?
Możemy odwiedzić inne ciekawe miejsca w Łodzi.
Teraz już nigdy nie będziemy tracić weekendu na zastanawianie się, gdzie pójść.
A gdzie się wybrać w pierwszy weekend października? Oczywiście do Muzeum Miasta Łodzi.